Witajcie, tutaj Morena ze strony Ścieżka do Keter. Witam Was w czytaniach na luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Witam serdecznie wszystkich stałych bywalców, witam nowych widzów i pozwólcie, że powiem to, co zawsze powtarzam. Czytanie jest ogólne. Jeżeli identyfikujecie się z tym, co jest w filmie, ok. Jeżeli nie, nie naciągajcie do siebie na siłę. Sprawdźcie raczej film dla znaków, jaki macie ascendent. Weźcie z czytania to, co czujecie, że jest wasze. To, co jest dla was. Resztę zostawcie bez żalu. Nie oddawajcie władzy nad swoim życiem żadnej osobie. Kartom też. Tak? Wy decydujecie. Pamiętajcie o tym, że zawsze to wy decydujecie. Nawet jak w tych czytaniach pojawia się coś mało fajnego, to tutaj nic nie jest napisane, wykute w kamieniu. Tu nic nie jest wyryte i na zawsze przypieczętowane. Traktujcie przestrogę jako przestrogę, żeby zapobiec. Cóż więcej, dziękuję za Waszą obecność na kanale. Zachęcam do zostawienia po sobie znaku w postaci polubienia, komentarza, subskrypcji. Jeżeli nie chcecie, aby coś Was ominęło, kliknij, kliknij, kliknijcie subskrypcję z dzwoneczkiem lub wpadnijcie czasem na stronę na Facebooka. Link jest w opisie filmu. A tymczasem zapraszam do obejrzenia. Dzień dobry. Witam wszystkie bliźniaki w filmie na luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I krótki rzut oka, co ten luty, czego się po nim spodziewać. Dla zodiakalnych bliźniaków na luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Sytuacja, czyli sprawa numer jeden. Siła. Wyzwanie, czyli to, co, z czym będziecie się mierzyć. Trójka monet. Rada.
Dwójka monet i wynik. Dwójka mieczy. Bliźniaki w związkach. Sprawy emocjonalne bliźniaków w związkach w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Czwórka buław. Bliznia-, bliźniaki single. Ósemka monet. Sprawy zawodowe i finansowe. Paź buław. I co przychodzi z otoczenia do bliźniaków w lutym. Cesarz. Pod spodem umiarkowanie. Czyli tak, już na pierwszego kopa widzimy tutaj e, próby, próby rozstrzygnięcia, tak, dylemat, próby zrównoważenia sytuacji, zażegnania sytuacji, jakoś tak. Wszystko byle nie dokonać wyboru jakiegoś. Jako kartę miesiąca mamy tu kartę siły. Karta siły, siły mówi tu, w tej sytuacji, a o tym, że ktoś tu już chyba robi bokami. Ktoś tu już chyba robi bokami, jakiś bliźniak. I tak nie za bardzo, nie za bardzo, nie za bardzo jest w stanie. Yy, myślę, że rzecz tutaj się tyczy bardzo mocno spraw zawodowych. Być może rzecz idzie o przedłużanie umów bądź projekty, zajęcia w pracy zawodowej, które wymagają od Was naprawdę wiele. I Wy, biedne misie, usiłujecie tutaj pogodzić to wszystko, tak? Jakoś to zrównoważyć, tak żeby to było dobrze. Natomiast, no, nie wiem, czy to jest, czy to jest dobry pomysł. Przede wszystkim jest to bardzo zapracowany miesiąc dla Was, wydaje mi się. Dobra, to ułóżmy sobie do karty siły. Tak, jakieś nowe rzeczy, nowe rzeczy, z którymi jeszcze nie, nie mieliście do czynienia i usiłujecie w tych nowych rzeczach y, opracować jakąś swoją własną metodę.
Mhm, tak, żeby, żeby zabłysnąć, tak? I to ogólnie Wam się udaje, tylko jakim kosztem, tak? Tylko tutaj mm, zwracajcie uwagę na koszty tego dla Was, tak? To koszt tego Waszego zaangażowania. Bo, no okej, przez jakiś czas tak się da, ale pamiętajcie też, że istnieje coś takiego jak odpoczynek, tak? Tu jest ta równowaga. Równowaga między dniem i nocą, równowaga między domem i pracą, tak? Równowaga pomiędzy wysiłkiem i odpoczynkiem. Pamiętajcie o tym, nie pogubcie się tutaj w tych wyzwaniach. No właśnie, wyzwanie. Wyzwaniem jest trójka monet. To tak jakby tutaj wykazanie się miało zaważyć na czymś. Tak, na przykład na umowie, na przedłużeniu umowy, na warunkach finansowych, na utrzymaniu posady czasem nawet wręcz, bądź, nie wiem, awansie. No, a cesarz obserwuje, jak wy się staracie. No więc staracie się bardzo. Tak, raczej podwyżka. Raczej podwyżka, która Wam rozwiąże wiele problemów. No ogólnie podwyżka to jest coś, co rozwiązuje wiele problemów. No pod spodem jest as monet, także sądzę, że sądzę, że tutaj jak najbardziej, jak najbardziej uda się to osiągnąć. Teraz tak, rada. Tutaj chwilowo jeszcze trzeba, że tak powiem, pociągnąć dwa wątki jednocześnie. Tak? Tu z tej siły korzystając swojej, tak? Pociągnąć te dwa wątki, jeszcze się troszeczkę wysilić, jeszcze przez jakiś czas dać radę. Natomiast, no, no, tak, wykazać się, pokazać się, a potem już będzie zluzowanie. Nie? A potem już będzie zluzowanie, już będzie można trochę więcej czasu spędzić, spędzać w domu. Wszystko pięknie, macie wyzwanie, nad którym pracujecie, bardzo ambitnie, tak? Przy czym ambicje ambicją, ale w Was rodzi się wątpliwość. Czy to warto? Tak, mam na myśli tutaj tą dwójkę mieczy. Czy to warto? A odpowiedź jest taka, a jak czujesz? Nie to, co wiesz, nie to, co umiesz, nie to, z czym sobie dajesz radę, bądź z czym sobie nie dajesz rady. A jak czujesz? Czy to będzie dobre, czy to będzie niedobre? Hmm?
No właśnie. Jak czujesz? Ogólnie tak. Masz tutaj tą piękną, te pięk-, to piękne słoneczko, masz tę piękną gwiazdę. I wszystko jest pięknie. Tylko zarówno tu, gdzie ten pan siedzi wpatrzony w wodę, tak, jego uczucia mają dać mu odpowiedź. Księżyc, który odsłoni się zza chmur, ma mu powiedzieć. Tak i tutaj, w karcie gwiazdy. Czy to, co realizujesz, jest zgodne z tobą? Tu jest tak rzecz do namysłu. Czy to, co realizuję obecnie, jest zgodne ze mną? Bo pasja jest, zapał jest, jest wyzwanie, tak, które ach, gra na ambicji i woła. Ale pomijając ten, ten, tą, ten instynkt łowcy, który każe ci za nim biec, czy to jest zgodne z tobą? W związku z powyższym tutaj bardzo bym radziła się zastanowić nad tym. Bo pracujecie ciężko i wasz wysiłek jest wielki. Tylko pytanie, czy z tego, co zdobędziecie, będziecie zadowoleni? No bo okej, pieniądze z tego będą, tak? Będzie satysfakcja. Natomiast obawiam się, że no może, może jest to kwestia tego zmęczenia, tak? Tego już znużenia tym wysiłkiem, bycia wypompowanym tym wysiłkiem. Tak więc jak już tutaj dacie z siebie wszystko, jak już ukończycie ten swój projekt, jak już będziecie mogli sobie pogratulować, to usiądźcie i pomyślcie, czy to jest to, co ja chcę, co da mi satysfakcję, co da mi radość, czy to jest zgodne ze mną wewnętrznie. I tak, bliźniaki w związkach. Bliźniaki w związkach mają czwórkę buław. Czyli to, co się dzieje w tych moich czterech kątach, tak? Jeżeli związki są takie niezalegalizowane, to karta ta może oznaczać zaręczyny. Tutaj w tej talii z zaręczynami jak najbardziej, tak. Na zaręczyny ona jest mhm, idealna. Jeżeli chodzi o pary już z dłuższym stażem, które zaręczyn nie planują, to jak najbardziej tak. To, co się dzieje w Twoim domu, to, co się odbywa w tych czterech kątach, tak? Ta celebracja tego życia rodzinnego i bardzo super i bardzo pięknie.
Mhm. O właśnie. No i to umiarkowanie. Wiecie, tutaj wydaje mi się, że te wszystkie kwestie pracy, one tutaj się odbijają troszeczkę na domu. I tu trzeba tak zwracać uwagę na to, żeby to równoważyć, tak, ten czas i energię poświęcaną pracy z czasem i energią poświęcaną temu waszemu domostwu, tak? A przede wszystkim partnerowi. I jest tu też historia taka, jak zachodzenie w ciążę. Pani widzi dwie kreski, no to słuchaj, no to może weźmy ślub. Tak? Może tak być. Może tak być. E, jeżeli, jeżeli nie, to tak zwracamy uwagę na poświęcenie odpowiedniego czasu swojemu domostwu i swoim dzieciom również. Szczególnie jeśli to dzieci małe, to są takie, to są takie dzieci przedszkolne. Tak, od, od dzidziusia do przedszkola. Yy, bliźniaki single. Bliźniaki single, no bliźniaki single, jako że zobowiązania rodzinne tutaj na nich nie, nie wiszą, no to faktycznie całe się poświęcają tej pracy, tak? I tu no, romansów nie widzę. Jak już to w marzeniach jedynie. A na ziemi tak, na ziemi jak najbardziej. Stuku puku, stuku puku. Pracujemy ciężko i wytrwale. Tak, najpierw monety, a potem dopiero puchary. Ok. I sprawy zawodowe. Sprawy zawodowe i finansowe. Paź buław. Czyli tak. To są wieści, tak? Wiadomości. To jest coś, co elektryzuje. Czyli tak, jeżeli szukacie mm, sposobów na inwestycje, to tak w tym miesiącu może przyjść informacja o formie takiej dość odpowiedniej, tak, na, na to zainwestowanie. Jeżeli chodzi o osoby pracujące na etacie. Aha, tylko je, ta informacja, sprawdźcie ją jeszcze dokładnie, tak, bo paź buław potrafi czasem nieść wieści, owszem, elektryzujące, które potem się okazują fake newsami. Hmm? Więc tak sprawdzamy jeszcze w drugim niezale- niezależnym źródle.
Jeżeli chodzi o osoby na etacie, no to tak, wieści w firmie, wieści takie emocjonujące, tak, będą zatrudniać, albo będą zwalniać, będą podwyżki, będą awanse, albo premie będą, albo nie wiem co będzie, albo nie będzie premii, tak? Jeżeli chodzi o osoby prowadzące własne firmy, no to też informacje o tym, że ten towar ma więcej zbytu, tak? Ten towar, zbyt na ten towar się kończy. Jest, tutaj otwiera się taka możliwość, tutaj otwiera się taka możliwość, tutaj ta możliwość niedługo się zakończy i tak dalej. Jest to wszelakie, wszelakie przychodzące informacje, które wymagają, żeby tak hyc, podskoczyć i coś zacząć robić. I tutaj pociągniemy sobie karty trzy do każdej z tych opcji. Czyli tak, inwestycje. No właśnie, inwestycje. Jeżeli chodzi o inwestycje, to nie dajcie się tym wiadomościom, które być może będą grać na waszych, na waszych emocjach. Nie podejmujcie decyzji pod kątem takim, że pani była bardzo miła, ta, która mi przedstawiła ofertę, tylko tak, tylko z odrobinką takiego troszkę sceptycyzmu, na chłodno, bardziej mieczowo niż uczuciowo, tak? E, teraz tak, osoby pracujące na etacie. Co to za wieści gorące? Hot news. No i tu też. Tak jakby ktoś nowy przychodził do firmy. Tak, krucha wiadomość, że przychodzi ktoś nowy. W związku z tym każdy się zastanawia, kogo, kogo z obecnych pracowników będzie miał on zastąpić. Tak? Czy on jest na pomoc, czy on jest jako zastępstwo, czy on jest za kogoś. Natomiast tak patrząc tutaj na ten górny rządek, to wydaje mi się, że może w związku z tym tak będziecie się wykazywać. Tak? To macie, macie takie, macie ten taki, tą taką presję na wykazanie się, ale, mm, ale nie wydaje mi się, żeby, żeby tutaj ta wasza sytuacja była w jakiś sposób, w jakiś sposób zagrożona. I teraz osoby prowadzące biznesy. Dla biznesów. Paź buław. Aha, że wieść o tym, że jeszcze można, a już wkrótce nie będzie można. I trzeba opracować nowy plan. Okej.
I tak, co przychodzi z otoczenia? Cesarz. Cesarz, czyli osobnik, stanowiący prawa. Cesarz może być szefem. Cesarz może być osobą, od której zależy, tak, decydentem. Cesarz może być y, urzędnikiem, tak, który ma, który ma wydać decyzję dla Was w jakiejś sprawie. W każdym razie jest to osoba, od której coś zależy, od której zależy Wasz tutaj los. I teraz tak, jak do tego cesarza tutaj podejść? Hmm? Mhm. Przede wszystkim bez żadnego, absolutnie żadnego narzekactwa, tak? Jest ok, jest dobrze. Może jest parę rzeczy, które można by było poprawić, natomiast jest ok, jest dobrze. I teraz, jaki jest jego wpływ na Was? Aha! Tak jakbyście Wy mieli w czymś temu cesarzowi doradzić. To raczej szef jest niż, niż urzędnik. E, raczej szef niż urzędnik i to jest tak, jak, jakbyście Wy mieli w czymś temu cesarzowi doradzić, e, co się okaże potem dla Was bardzo procentujące, e, bardzo dobrze procentujące na przyszłość. I to Wam po prostu tak, tak jakbyście nagle zapunktowali u pana cesarza. Hmm? Dobra, wynik. No, zapunktowali i to bardzo, i to Wam otwiera nowe możliwości. No, całkiem nieźle. Całkiem nieźle, moi złoci. Ok. Zobaczmy sobie przesłanko dla bliźniaków na ten miesiąc, na luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tu za, za wiele nie ma, nie ma co opowiadać, bo jeżeli jako przychodząca z otoczenia pokazuje się osoba, a cesarz jest zdecydowanie osobą, w każdym bądź razie tutaj widzę go zdecydowanie jako osobę, e, no to nie ma co wymyślać. Jest to osoba. Dobra. Dla bliźniaków na luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Karta rada. Hmm. Kogo próbuję w tej chwili obwinić? Na kogo próbuję zrzucić winę? To jest ciekawe, bo no, motyw żadnego przewinienia tu się nie pojawiał, chyba że tu, znowu, w tej pracy. Tak jakbyście, nie wiem, czy komuś pomogli, czy komuś, kogoś kryli. Ha. A wręcz cudzą robotę zrobili. Ukryli czyjeś niedociągnięcia. A cesarz patrzy. Osoba, która obwinia innych, nawet nie rozpoczęła swojej lekcji. Osoba, która obwinia siebie, rozpoczęła lekcję. Osoba, która nie obwinia nikogo, lekcję zakończyła. Bardzo ładne. Idź dalsze. Weź odpowiedzialność. Kogo obwiniasz w tej chwili? Wyzwól się, uwolnia, uwalniając od bycia ofiarą, bycia winnym i od oporu. W świecie, który stwarzasz, te rzeczy nie będą ci potrzebne. Mieszka tam tylko miłość i odwaga. Wybierz, aby to zrobić. W sensie wziąć tą odpowiedzialność. Nawet jeżeli nie czujesz się gotów. Słuchaj swojego serca. Zostaniesz poprowadzony. Wydaje mi się, że to jest to. Ta kwestia tutaj. Z jednej strony ten instynkt myśliwego, który każe wam, postawiono wyzwanie, no to tak, no to w takim razie trzeba skakać na nie. Natomiast patrząc, ile wysiłku to, to was kosztuje, patrząc, ile was to kosztuje jako osoby, ile kosztuje to wasze otoczenie, przestajecie być pewni. I teraz tak, kogo obwinisz za to, że nie masz czasu dla swojego dziecka, że, czy, że nie masz czasu dla swojego partnera, czy że nie masz czasu mieszkać w domu? Swoją pracę, swojego szefa, swoją ambicję? No nie, jest to wynik, wszystko jest wynikiem naszych własnych decyzji, tak? Jeżeli się na coś decyduję, to biorę też i konsekwencje, tak? Biorę odpowiedzialność za konsekwencje. Okej, przyjąłeś wyzwanie, wywiąż się z niego jak najlepiej, a potem wybierz, tak jak czujesz, czy jest to zgodne z tobą.
Drogie bliźniaki, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Życzę Wam udanego miesiąca, życzę Wam dużo siły w zdobywaniu tych wyzwań, w ukończaniu z sukcesem tego, co świat przed Wami stawia i życzę Wam bardzo mądrych decyzji. Życzę Wam, żeby Wasze decyzje były, zawsze płynęły z serca i zawsze były zgodne z Wami. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia już wkrótce.